Siemano widzowie, z tej strony Kędzior, a to jest taki nietypowy odcinek, ponieważ aczkolwiek, jak nie zwracaj się na uwagę na tego akrzyna, ponieważ jest to specjal, no można tak to nazwać, z tego powodu, że jeszcze go chyba nie było tutaj na kanale, a mamy już 725 subskrypcji. No ja mam, was już jest 725. Zarąbiście, co prawda ten kanał nie oddaje, jeżeli chodzi o liczby, w sensie liczby nie są adekwatne do subskrypcji, z tego powodu, że wiem, że go nie zaniedbałem, ale teraz chcę o niego dbać, zobaczymy, jak to pójdzie. Myślę, że w dobrą stronę. I właśnie z tego powodu, że już kurczę was jest aż tylu, postanowiłem, że dam wam troszeczkę gierek, ponieważ kiedyś takie coś robiłem jeszcze ze starych czasów, więc tak sobie pomyślałem, że a ciul, jest dużo kluczyków, bardzo dużo kluczy mi też widzowie zasponsorowali, dlatego dzięki Reczu, dzięki Konrad, dzięki wam, widzowie będą mieli giereczki. Teraz wszystkie tutaj będę przedstawiać. Oczywiście, no jakim byłbym człowiekiem, jakbym od siebie coś nie dorzucił. Więc myślę, że można zacząć przegląd, tylko wyłącz tego actiona. No, ogólnie mam nadzieję, że wam się to spodoba. Większość gierek jest na Goga, więc nie wiem, ile będzie chciał osób je dostać. Ale fajne są, naprawdę fajne. Ja sam sobie Goga będę zakładać, więc polecam. Zaraz to sami sobie wszystkie oglądniemy, ponieważ nie wszystkie wiem, jak wyglądają, o co w nich chodzi. Będę tylko zdjęcia przeglądać, ponieważ nie ma aż tyle czasu. Wasz odcinek chcę zaraz stawiać. I co? Co jeszcze chciałbym powiedzieć? A, do końca tego tygodnia trzeba się zgłaszać do następnego piątku, więc widzu, jeżeli chcesz wziąć udział, zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj, ponieważ głównie dla subskrybentów chciałbym te wszystkie giereczki dać. Subskrybentom dać te gierki. I oczywiście napisz komentarz z, załóżmy, ja chcę, ja chcę, coś takiego. No i za tydzień ja po prostu zgromadzę wszystkie niki, posprawdzam sobie co i jak i dam do koła fortuny. I od początku do końca będę losować giereczki. Zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądać. Prawdopodobnie po prostu wezmę czyjś nick, zrobię koło fortuny ze wszystkimi grami, które tutaj są i wtedy ta osoba po prostu jak już będzie losowała jedną grę, bo miałem pierwsze coś takiego w głowie, żeby po prostu że pierwsza osoba dostaje pierwszą grę, ale myślę, że tak będzie najuczciwiej. Więc przechodzimy do oglądania.
I tak, pierwsza gierka, która jest, to są Koromony? Tak, Koromon. Takie, może nie Pokemony, chociaż jak widzicie są to jakieś potworki walczące ze sobą. Typy wodne, typy elektryczne, typy ziemne, jakieś łamigłówki. No, to i nie wygląda to wcale aż tak źle. Ja na przykład bardzo lubię gry pikselowe, dlatego z chęcią sobie ją kiedyś ogram, zwłaszcza że już ją posiadam. Więc myślę, że wam się na pewno spodoba. No, więc to jest giereczka number one, ale naprawdę ładnie wygląda. Zwłaszcza te modele tych Pokemonów, sorry, Koromonów, naprawdę spoko zrobione. Druga gra to jest jakiś Duck Paradox. Wygląda dosyć ciekawie. Wygląda jak taka gierka z przed 10 lat, co się biegało, kurczę, po platformach, że po platformach, po tych płaskich poziomach i wbijało się coraz bardziej do góry, do góry, do góry, do góry, żeby przejść dany poziom i się tepnąć do następnego. O, widzę, że tu są jakieś elementy. To jest z Vampire Survivors, że masz 3 do wyboru, że masz jakieś coś do wyboru i musisz wybrać. Tak, Vampire Survivors też były, też 3 były warianty, które mogłeś wybrać sobie. No, może komuś się spodoba. Ja prawdopodobnie bym nie pograł, ale mam nadzieję, że ktoś z was przytuli tą giereczkę. Kolejna giereczka to jest Blade of Darkness. A, Koromonów są dwie sztuki, Duck Paradoxów są dwie sztuki, Blade of Darkness są dwie sztuki i jeszcze jedna gierka, czyli Chas the Rift są dwie sztuki, więc prawdopodobnie widzowie niektórzy będą mieli jeszcze giereczki, właśnie dwie, czyli dam komuś Blade of Darkness, Chasma i Duck. Jak wygra ktoś jedną giereczkę, no to wtedy w sensie z którąś z tych, z po tych, prawda? Z reszty gierek, to dostanie właśnie tą czwórkę, w sensie jedną gierkę z tych czterech. No, więc tak, Blade of Darkness, Blade of Darkness. Graficznie jak taka mega stara giereczka wygląda. Taka gierka sprzed 15 lat, jakieś dungeony, jakieś kurcze bronie enchantowane. Widzę, że ciężkie armory są, czyli coś, co ja lubię. Błyszczące się szkielety, czyżby jakieś infernale jak z Minecrafta, mające dużo, dużo, dużo różnych buffów? Kto wie? Widzę, że system progresji też jakiś jest, levele, z każdym levelem masz coraz więcej HP, nie wiem, czy są klasy, lecz ciekawe, co gierka ma do zaoferowania.
Wygląda na fajną. A może nawet sobie ja kluczyk wezmę do tego Darknessa. Są dwa klucze. Dobra, to może jednak jeden. Ja sobie bym z chęcią przygarnął jeden. <laughs> Wydaje się być naprawdę całkiem spoko do grania w przyszłości. I tak, kolejna giereczka to Chasm the Rift. Milusia. Też bardzo stara gierka, sprzed 20 lat. Ci, co grali w Doomy, Wolfensteiny, Fallouty, to by... Znaczy Fallout to może stąd wyrzucić, ale właśnie Doomy, jakieś te, jak ona się nazywała? Kurde, była taka jeszcze gierka. A i oprócz Wolfensteina i Dooma, Quake chyba, w podobnej grafice, ale nie jestem do końca pewien. Więc to jest trzecia giereczka, czwarta giereczka, którą wam dam. Tak, mam nadzieję, że ktoś będzie zainteresowany. A jak nie, no to najwyżej sobie ją sprzeda albo komuś da w prezencie urodzinowym. Tomb Raider Anniversary Edition. Nie, giereczka nawet nie wiem sprzed ilu lat, ale kurde, zobaczmy. Gra z 2007 roku. Hu, hu, hu. Staroć, jakich mało, lecz ja pamiętam, że swojego pierwszego Tomb Raidera grałem na Nokii. Jak jeszcze nie było Androidów i wszystkiego tego innego. I się naprawdę przyjemnie grało. Na takim malutkim ekraniku na Nokii. Superancka wersja była. Bardzo lubiłem w nią grać. Jak był Bouncy Ball, to jeszcze był Tomb Raider. Do tego nie grałem, ale w tamtego grałem, ale jak w tamtego mi się fajnie grało, to pewnie w tego by mi się super grało. Tak mi się wydaje. Tutaj kolejna giereczka to jest Pumpkin Jack na Goga. Na Goga. Wydaje się być całkiem spoko, zwłaszcza z tego powodu, że on ma jako bronię, to jest taka halabarda, tak mi się wydaje, jakieś enchantowane miecze. Ogólnie pod kątem graficznym wygląda całkiem spoko, tak może nie tyle co kartunowo, ale mi pasuje taki styl graficzny. Tu jakiś blunderbusik i wydawało mi się, że wcześniej na filmiku też widziałem jakąś kostkę. Gierka jak najbardziej do ogrania. Jest jeden kluczyk tylko, widzowie. Kolejna gra to jest Monster Train, gra strategiczna. Z tego co wiem, to ogólnie jest... Z tego co pamiętam, to gra się potworami i potworami się podbija właśnie te pociągi. Albo to jest pociąg prowadzony przez potwory i ludzie chcą go odbić. Gdzieś kiedyś tą grę oglądałem, ale wydawała się być naprawdę całkiem sympatyczna. Na tyle, że w przyszłości bym chciał sobie sam ją kupić. Więc Monster Training to jest kolejna gra. The Gang. Nie wiem, o co w tej grze chodzi. Z tego co widziałem, to jest taka gierka post-apo. Naprawdę bardzo ładną oprawą graficzną.
Jest jakiś opisik? As in adventure game in which you play as Rani, part of our duo of gritty space howlers, struggling to bring in full chance upon came in search of valuable resources, bla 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 bla. Jest po prostu śmieciarzem, który zbiera materiały razem ze swoim kumplem, czyli prawdopodobnie z tamtym robotem. Gdzieś tutaj jest. O, może jakiś robocik, albo chodzi tu o kogoś innego. Nie mam pojęcia, lecz przechodzimy do kolejnej gry, którą jest Scorn. Scornik. Ja tej gierki nie chciałbym. Nie chciałbym z tego powodu, że jest dla mnie turbo obrzydliwa, zwłaszcza jak sami widzicie jakieś kurde zmory, jakieś... Znaczy to mięcho to mi się kojarzy z Dead Space'em, chociaż Dead Space nie był obrzydliwy. A ta gra jakoś mnie wewnętrznie, zewnętrznie, kurde... Bleh, fuj. No, nie podoba mi się aspekt tych żył, tej krwi. Oczywiście nie, żeby mnie to jakoś nie wiadomo jak brzydziło, lecz no nie wiem, akurat jako jedyna ta gra mnie odpycha. Straszliwie. Widziałem kiedyś gameplay z tej giereczki i nie. Nie mój typ. Kolejna gra, już 10., to jest BioShock Remastered. No ta gierka na bank się komuś spodoba. Ja nigdy BioShocków nie oglądałem, jak i nie ogrywałem. Jednego tylko BioShocka widziałem, załóżmy z jeden, dwa odcinki, później wyłączyłem, żeby sobie go zostawić dla samego siebie. Ale gierka też wygląda naprawdę ciekawie. Nie wiem, to jest chyba, z tego co mi się wydaje, to jest główny przeciwnik, jakiś Nautilus z Ligi Legend i tu jest taka dziewczynka z żółtymi oczami, która go prowadzi, albo on ją chroni. Szlag wie. Ale na pewno się komuś spodoba giereczka. Mamy już 11. gierkę, A Plague Tale Innocence. Z tego co widziałem, ta gierka jest naprawdę dobrze oceniana, ma bardzo dobre noty. Dużo osób w nią zagrało i dużo osób się o niej bardzo dobrze wypowiada. Co to jest? Skradanie, akcja przygodowe, fabuła, horror, historyczne, poruszające przemoc. No, czyli standardowe średniowieczne bicie żołnierza po kasku, ach, jak to zazwyczaj bywa w średniowieczu, czyli rozpierdziel, chociaż widzę, że tutaj wszędzie są jakieś zwłoki. Plague Tale. Wygląda to tak, jakby też ktoś mi mówił, że to jest związane z jakimiś chorobami. I wiecie co? Nie zdziwiłbym się, bo jak wiecie, kiedy jest za dużo ciał, to te ciała zaczynają gnić, a jak ciała gniją, to zaczynają się w nich gromadzić różnego typu syfy. I myślę, że coś z plagą związane, więc albo po prostu ta plaga doprowadzi do tego, że tyle tutaj ludzi jest nieżywych, albo właśnie przez te wojny się ta jakaś plaga wytworzyła. Nie wiem, czy tu też nie ma kurde stosów ciał. Nie mam pojęcia, daję na coś milszego. O, jaki piękny widoczek. Mega, mega ładnie to wygląda. Ale.
Kolejna giereczka, która będzie, to jest Close to the Sun. Oprócz naprawdę przepięknej oprawy graficznej, mega fajnemu klimacikowi, nie wiem, co wam powiedzieć, chociaż widzę, że tutaj doszło do jakiejś rzeźni. Zrodzony z utopijnej wizji Nikola Tesli, statek badawczy Helios stoi w bezruchu na otwartym morzu. Na pokład wchodzi dziennikarka Rose Archer, która pragnie odszukać swoją siostrę Adę, ale szybko odkrywa, że coś jest nie tak. Gierka ma 61%. A, bo na 21, tak? Przemoc jednoosobowa, steampunk, science fiction, żeńska postać w roli głównej, ho, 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 brutalność, brutalność steampunk. Jak nikt jej nie wygra, to sobie ja wezmę. O, i tutaj się zaczynają też kolejne giereczki, fajne giereczki. Takie konkretne giereczki. <laughs> Oczywiście do tego wszystkie gry są na Goga. Moonscar. Moonscar już... Nie no, Moonscar też jest na Goga, z tego co widzę w notatniczku. Tak ta gierka wygląda. Ma naprawdę zarąbisty klimat. Ja tak jak powiedziałem wcześniej, ja uwielbiam gry pikselowe, uwielbiam gry z bardzo mrocznym klimatem, dlatego na przykład grało się w Diablo Remaster, Diablo 2 Remaster, Diablo 4, wiele innych gierek jeszcze, które miały taki klimacik przytłaczający i wydaje mi się, że tą gierkę można do tego typu dodać, gier dodać, no bo jednak klimat ma naprawdę mega fajny. To jest gra 2D, chyba jakiś Souls-like, jeżeli się nie mylę. Tak, Souls-like, jednoosobowa, side-scroll, bijatyka, platforma 2D, hack and slash, mroczne fantasy, trudne. Superancko, ja na pewno też będę dogrywać, bo sobie też zakupiłem kluczyk do niej. Więc jest kozacko. Nie wiem tylko kiedy i nie wiem, czy ona jest długa. Mam nadzieję, że jest długa, bo no, miodzie wygląda. Możemy tutaj jakiś filmik sobie odpalić na szybkości. Poka. Jaki gameplay. To ma. Kurde, ja w takie gierki pamiętam, jak za dzieciaka grałem. Tylko że z wiele gorszą grafiką. <laughs> Oj, o wiele, o wiele. Ale były naprawdę kozackie. Jak nie na telefonie, bo ja bardzo dużo gier grałem na telefonie, jak chodziłem do szkoły. No to jeszcze na kompie się zdarzało. Ale głównie na telefonie. I am good. O, już widzę, już widzę, że to będzie zacna giera. Kolejna gierka to jest Dome Keeper. Ogólnie, o co tutaj chodzi? Jesteś na jakiejś planecie, zamknięty w kopule, atakują cię, kurde, jakieś maszkary, jak widzicie, latające potwory, tutaj jakieś naziemne jednostki, tutaj jakiś wąż idzie, a tutaj jakiś pan z rogami. I masz tą kulę, która cię broni przed tym całym tałatajstwem i masz laserki. Tymi laserkami kasujesz każdego. Oczywiście tą kulę ulepszasz. Tak jak tutaj widzieliście, jesteś takim astronautą, chodzisz, kopiesz, zbierasz materiały, zaciągasz je do góry, wykorzystujesz chyba do refilowania amunicji, jak i do ulepszania całej swojej kopuły, żeby ona była twardsza, zadawała większy damage z laserków i coś tam jeszcze, nie wiem sam dokładnie co, ale też sobie kupiłem i wygląda kozacko i przez to, że wygląda kozacko, to na pewno będzie przeze mnie ogrywana. I tutaj jest nawet ogromne drzewko technologii. Uuu. Okej. Good, good. To mi się podoba. Kolejną gierką, już 15. jest tadam! The Evil Within 2. Myślę, a może ktoś napisać na czacie, czy ta giereczka, czy ktoś chciałby tą giereczkę, czy ktoś chciałby, właśnie, jeżeli chcecie jakąś konkretną grę, to napiszcie w komentarzu. No oczywiście wam jej nie dam, <laughs> bo trzeba być uczciwym w stosunku do innych widzów. Lecz napiszcie, czy mielibyście, czy macie tutaj stąd jakiegoś swojego faworyta, czy wszystkie dla was są chodzącą kupcią. No możecie dać znać. No ja akurat The Evil Withina bym przytulił, chociaż ja już go mam. Oj, tylko że jakbym chciał go kiedyś ogrywać, no to od jedynki. Fajna to jest gra, naprawdę ma mega mroczny, straszny klimat, bo ja bym był raczej taki ostrożny, jakbym grał w tą grę, w sensie, <laughs> no bałbym się, zwłaszcza że bossów w jedynce wiele takich strasznych, naprawdę nieprzyjemnych było w ciul. Dlatego od jedynki chciałbym sobie zacząć. Dwójka to jest kontynuacja, ale no wiadomo, lepiej pierwsze ograć jedynkę, a później dwójkę. Też widzę, że ci przeciwnicy, kurde, wyglądają też ciekawie, ale nic nie przebije tej babeczki w białym stroju, w białej sukni, w stylu pająka z jedynki, kurde. Uj, ochyda. <laughs> No, jakby mnie to goniło, to nie powiem. Lekko bym się przestraszył. No to co? Kolejna giereczka, już 16 na naszej liście. Kurde, widzicie, ile tych gier jest, widzowie? Ciul jeszcze więcej. Kolejna gra to Tormented Soul. Gierka, na którą już zwróciłem uwagę dawno, dawno temu i miałem ją pod swoim oczkiem już od bardzo dawna.
Jest właśnie ona. Jest to połączenie tak jakby pierwszych Residentów, Resident Evil plus Silent Hill, plus załóżmy... Chociaż nie, tutaj nie dodam akurat Amnezji, ale te dwie gry, które wcześniej powiedziałem, to jest właśnie coś takiego. Kurde, ciągle klikam ten prawy przycisk. No, dużo zagadek, podobno bardzo trudnych zagadek. Czytałem recenzje, ludzie się wypowiadają o tej grze bardzo dobrze. W sensie jest trudna, może mało straszna, lecz klimatem dużo nadrabia. Ja na pewno też chciałem ograć, dlatego sobie też ją zakupiłem, bo jest fajna po prostu. Lubię takie gore gierki, które mają wiele zagadek. Ale ten gościu dziwnie wygląda. Kurde, urwali mu nogi, posadzili na wózku i tylko z wielgachnymi pazurami łazi i szuka swoich ofiar. Le. Ale dobrze, dobrze. Chociaż mówię, tą gierkę ograł, ale Scorna nie. Za bardzo obrzydliwa jest ta gra. I tak, 17. giereczka na liście to jest oczywiście nic innego jak Green Hell. Swego czasu uznawana za jeden z najtrudniejszych survivali z tego powodu, że ma bardzo rozbudowany system healingu postaci. Na przykład może ci jakaś pijawka wbić do nogi, zasysać z siebie krew, może cię użreć mrówka i już umierasz, użreć cię wąż i już umierasz. Czy to na ciebie skunk spiernie i wylatujesz w kosmos. No tak to po prostu wygląda. A jak papuga na ciebie krzywo spojrzy, to lepiej uciekać. No tak właśnie wygląda Green Hell. Do tego klauny do ciebie przychodzą, chcą cię zabić każdej nocy. Dziwne troszeczkę. Ci, co mają na pewno, znaczy ci, co mają strach przed klaunami, czyli klaunofobię, będą na pewno srać w gacie, jak tą giereczkę odpalą. Wygląda całkiem ciekawie. Nie jest to co prawda The Forest. Jedynka. Dwójeczka, dwójeczkę też będzie trzeba jakieś pograć, zwłaszcza że została zakupiona dawno temu. Ale wydaje mi się, że przed The Forestem zagram sobie właśnie w Green Inferno. No i porównać sobie jedną i drugą grę, bo grałem w The Foresta jedynkę, grałem w The Foresta dwójkę i tam byli kanibale, a chciałbym też kiedyś sobie właśnie ponapieprzać się z klaunami, ponieważ no z klaunami się jeszcze nigdy nie biłem, więc... No nie, zwłaszcza ta gierka jest rozbudowana cały czas, coś tam twórcy kminią, dodają jakieś nowe pierdolety. Oczywiście jakbym miał grać, to na pewno nie kampanię. Widziałem tą kampanię jakoś mi się nie podoba. Wolałbym sobie ograć zwykły survival. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy byście chcieli zobaczyć z tej gry serię. I ostatnia gierka na tej liście to Mafia edycja ostateczna, która jest na, kurde, na Goga, synagoga. A, i zapomniałem powiedzieć, tak jak mówiłem, znaczy, przy Moonscarze mówiłem, to jest GOG, ale tu nie powiedziałem. Doomkeeper na Steama, Devil Within na Steama, Tormented Souls na Steama, Green Hell na Steama, Mafia na Goga. Więc Wydaje mi się, że chyba wszyscy znają. Jest to trylogia, z tego co pamiętam. Trzy części właśnie tej giereczki. To wersja remastered, sprzed iluś tam lat, wygląda naprawdę super. Ma bardzo pozytywne recenzje, wyszła 4 lata temu. Podobno troszeczkę okrojona w content jest w porównaniu do jej starszej siostry, lecz no co zrobisz? Co zrobisz? Gameplayowo mam nadzieję, że wyrobi graficznie. Ludzie mówili, że jest kurde niebo a ziemia. No i co widzowie? To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o przedstawianie tej gier. Macie wszystkie gierki, macie mój głupi komentarz, macie tego muzyczkę w tle. Elegancko. Mam nadzieję, że wam się podobały giereczki. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować kanał. Zwłaszcza te dwa ostatnie, ponieważ dzięki temu będę wiedzieć, kto zasługuje na giereczkę. Tak, ale łapeczkę dajcie dla większego zasięgu, bo na pewno inni by chcieli też gierkę dostać, chociaż wiadomo, że no jest jak jest. Ale. A może akurat widz, który tutaj przyjdzie, inny niż ty, to będzie tą słabszą giereczkę, tylko właśnie, która to jest słabsza. A ty na przykład zdobędziesz jakiś, kurczę, Green Hella. Wydaje mi się, że Green Hell to jest chyba najmocniejsza tutaj gra tego wszystkiego. Chociaż Moonscars jest miodzio. Tak samo jak Coromony, Blade of Darkness jest kozackie, ma fajny klimat, Monster Train, Bioshocki. Ludzie, no kto nie chce dostać darmowych gier? To nic nie musicie robić. No praktycznie nic, to tam trzeba napisać swój, taki, znaczy trzeba napisać ja chcę, ja chcę albo coś. Możecie nawet kreatywny jakiś komentarz napisać. No i co? No tyle, więc widzowie, bye bye. Trzymajcie się, pamiętajcie, do następnego piątku. W następny piątek będzie odcinek z losowania i odbędzie się to w ten sposób, że ja wylosuję wszystkie giereczki, prawda? Wylosuję, kto jaką gierkę dostanie i fajnie by było, jakby każdy miał Discorda. Ja bym podał Discorda, link do Discorda, albo nawet będzie w opisie odcinka i dobrze by było, ja się nazywam Kendziorix na Discordzie, jestem właścicielem, to wszyscy będą widzieć mnie na samej górze. Dobrze było, jakby się zgłosili do mnie po kluczyk. Tak. No. Albo jakoś tak, chociaż to jeszcze ogarnę. O, jeszcze się kurczę to ogarnie.
Zapraszam w każdym razie na mojego Discorda też, więc trzymajcie się widzowie, bye bye, do następnego, albo nie, chociaż nie, na albo Discord, albo na streamy. Tak. Jeszcze się to kurczę uzgodni. Napiszę, żebyście wbili na streama, to wtedy wam giereczkę dam. Tylko że mam nadzieję, że w ten sam dzień wbijecie, jak streamuję bardzo często, żeby ktoś się pod was nie podszył. Bo to akurat jest duża taka możliwość. Jak się ktoś podszyje, no to niestety, ale lipa będzie. No ja drugiego kluczyka nie mam, oprócz tych pierwszych gier. Więc papa, do następnego.